U, witam, witam. Dojeżdżamy właśnie do klienta, do miejscowości Cicha Góra koło Nowego Tomyśla. I przywozimy tutaj opryskiwacz Tolmet Klara. Zobaczymy, gdzie to będziemy składować. Dobry!
No to nawet tu go, bo ja tu mam wjazd, to tu może...
No właśnie tak się...
No i pan trochę podjedzie, ja go tu wilakiem przyjadę i...
<laughs> Dobra, dobra.
A jakiś pas tam ma czy nie?
O, ślisko jest. O kurde. No nieprzyjemnie. Kurde, lodowisko na tej drodze dosłownie.
Że?
Mówię lodowisko na tej drodze dosłownie.
No właśnie, wiesz, już wyszłem, mówię, kurde, jakie ślisko.
<laughs>
Tam chyba nie jest tak, nie?
Gdzie?
No tam jest jego główną.
Jak główną to nie, ale tutaj tak mówię, kurde.
Tu jest tragedia.
<laughs> A, tam mam obwiązane.
No kto to kupuje? No kupują te traktorki.
Kupują, kupują. Właśnie jednego tam kopnie wzwalałem.
Nie, nie wiesz, ile takie coś kosztuje. Nie więcej tak.
Jak będziemy pisać papiery, to zobaczę, bo, bo w, tele, w tym, na internecie mają, nie?
Nie, tam tak z ciekawości by tam. Aha, no i... Aha, no tylko tak.
Dobra. I pasik. Nie wiem, na dwa chyba damy, będzie lepiej, nie?
Arbos. Ciągnik z siedmioletnią gwarancją i profesjonalnym serwisem w całej Polsce.
Yy, lepiej nie wysoko, czy dać na zacisk, czy, czy tak?
Może być, on tam podnosi wysoko, nie?
Dobra. Do góry, do góry. Dobra. Do przodu. O.
Jeszcze, jeszcze.
O, nie wyjdzie?
Chociaż może. O, zeszło. Jeszcze tu zobaczę. Dobra, będzie. Co, jakiś sad, czy...
Co?
Sad, czy normalnie na pole?
Szparagi.
Szparagi.
Nie tam, mam też takie małe ciągniki.
Co, co?
Takie mam właśnie małe, no bo to jest takie małego właśnie. Opryskiwacz.
Aha, no to, to co? To, to tego zostawimy, już mogę do domu jechać. <laughs>
Ma, mała akurat, ale nie takie ładne, nie?
Mi by pasowało, bo już bym coś się zawijał.
A daleko z tym jedziesz? Nie.
Koło Rakoniewic.
No to co tu jest daleko, nie?
<laughs> Ale no już do domu bym jechał. <laughs> No. A jeszcze widzę ten miodek pan ma?
No.
A też swój? Swój, z własnej pasieki.
Tak. Jakby nie swój, to nie tablicy nie pisał.
<laughs> No różnie bywa.
No, no, no można kupić jakiś tam ukraiński i sprzedawać.
<laughs>
No. Krótka trasa to co to, ciach, ciach i do domu.
No, zaraz ten. Pewnie wrócę, znowu czymś mnie tam załadują i... Ja akurat za tego, za ojca, bo chory jest. I... <laughs>
A to wy u niego jeździcie u korbanka.
Tak, tak. Znaczy my ten... Yy, yy, usługi, nie?
No, no, no mówię.
Dla korbanka. Dobra, zaraz papierki wezmę.
No to jest większa ta, czemu nam się wydaje taka duża?
Nie no, ten osiemnaście siedemdziesiąt pięć, nie? Tyle co można mieć.
No ale mówię, jakaś taka większa się wydaje, jak normalna, czy nie?
No bo to jest, to jest przyczepa, nie?
To jest... Jak przyczepa?
No, tu jest przyczepa.
Aha, to jest...
<laughs>
Aha, bo ona tu się skręca. To przez to takie mi się długie wydaje.
To a jeszcze można rozciągnąć, nie? Z tyłu. <laughs>
No coś mówię, tu, tu, tu osie nie pasują ani tu.
<laughs> Ale kurde, jakby się rozciągnąć, to to jest kurde tak, że tak zawija, nie? <laughs> Jak ogonem.
Ale osie nie na, najeżdżają, czy zajeżdżają? Skrętne są, nie?
Nie.
O kurwa, to trzeba też tam tutaj.
No trzeba wiedzieć, wiedzieć, no trzeba myśleć jak się kurde...
Nie byle się wiedzie, bo może być.
Chociaż fajne jest to...
Ale cofa się chyba dobrze, bo jedna oś to tam jest.
Tak, ale fajne jest też to, że ja w dziewięćdziesiąt stopni go złamię, nie?
Aha, tamtego.
No.
No.
Dobra, weźmiemy papierki. Tutaj jeszcze mam do pana kod promocyjny do wykorzystania w sklepie Korbanka.
I co to znaczy?
No, na części można to tam wykorzystać.
Aha.
Z tyłu chyba, nie, tutaj jest, że pod ten numer i oni tam wszystko wytłumaczą.